Aleksandra Kwaśniewska komentuje rozpoczęcie roku szkolnego. To zdjęcie to hit. Inne gwiazdy także wspierają uczniów. Aleksandra Kwaśniewska razem z rozpoczęciem się szkoły zdecydowała się wrócić wspomnieniami do tych pięknych czasów. Opublikowała dawne zdjęcie, które stało się hitem internetu. Pierwszego września rozpoczął się wyczekiwany przez niektórych, szczególnie przez rodziców, rok szkolny. Wszyscy uczniów hurtem ruszyli do szkół. Dlatego właśnie Aleksandra Kwaśniewska postanowiła wspomnieć swoje lata szkolne i tym samym dać otuchy innym dzieciom. Które opublikowała w mediach, to zdecydowanie hit. Aleksandra Kwaśniewska pokazała dawne zdjęcie. Aleksandra Kwaśniewska opublikowała na Instagramie swoje archiwalne zdjęcie. Widzimy na nim małą i nieco znużoną Olę, która pochyla się nad zeszytem. Mina wskazuje na to, że zadanie nie należało do tych przyjemnych. Fotografię opatrzyła hashtagami drogie dzieci, jak co roku, kratka pamiętamy i tym samym rozbawiła fanów do łez. Co ciekawe, inne gwiazdy również postanowił wspomnieć ten ważny dla wszystkich dzień. Na przykład Małgorzata Kożuchowska opublikowała zdjęcie z synem, który właśnie dostał się do pierwszej klasy. Aktorka czule przytula potomka. Maciej Dowbor i Joanna Koroniewska jak zawsze postanowili uczcić ten dzień z humorem. Z tego powodu nagrali zabawne wideo. Natomiast Łukasz Juras-Jurkowski zamieściła zdjęcie ze szkolnych lat. Bardzo się zmienił? Ewa Drzyzga wsparła uczniów dobrym słowem. Jak widać, każdy na swój sposób świętuje ten dzień. Więcej o newsów gwiazdach, ekskluzywne materiały wideo, wywiady i kulisy najgorętszych imprez znajdziecie na naszym Instagramie h t t p s w w w kropka instagram kropka com ukośnik pomponik kropka p l ukośnik.